Siemanko, tu ja WIKT0R T V Sword i witam was w Tubersymulator Party Simulator. Będziemy nagrywać tą serię nawet często.
Let's make a video. First, you need a camera.
Często. I teraz z kamery.
This is the shot. Here's the important part. It should be called stuff for cheap.
Tu sklep. Widzimy.
Anyway, here.
Dziś będzie krótki filmik, tylko wprowadzający.
You can pretty much put it anywhere you could feel like.
Mam gdzieś tutaj sobie byle gdzie postawić, a ja sobie chcę tutaj postawić, żeby o tu.
Time to start.
Tak jak was spodoba się ta seria, to zostawiajcie lajka, komentarz, bo zaraz będzie Q and A i sub, i suba, kto jeszcze nie subskrybuje tej mojego kanału.
Really? There? Well, you're the boss.
Dziś będzie filmik
Here you can decide what kind. For now, you can only publish. Just make sure you keep an eye on
pięciominutowy około. Trendy, jakie są trendy, to weźmiemy pierwszy lepszy. Widać, jak ile osób już obejrzało. Nikt jeszcze nie subskrybuje naszego.
a lot of views for nowhere near what I don't get the claim.
Zareklamuj.
Oh.
Wow, tu mamy jakieś...
Now where will
<laughs> Nie wiem, po co to nam jest.
Now let's wait for the shot.
Teraz poczekajmy na przesyłkę. dwadzieścia pięć minut.
Wait.
Yy, sekund. Pauza. <laughs> Jaki fajny party pass. Śmieszny jest.
Time out, bro. Are you telling me I this is ridiculous? You make things
Ale nie wiem, czy będziemy to... Mm.
this
Szkoda, że musimy to wykorzystać. Ja bym nie wykorzystywał. Wow, jestem, jestem z siebie dumny.
for now you can only I don't know why the Sega ride well.
Oczywiście po, przed, po, po odcinku będę sobie tam robić, żeby sobie w następnym odcinku już mój... Dziwne, matko. Proszę, tutaj seks, seks, sexy. Nie wiem, czego takie coś. Dobra, za dwie minuty. Po tym filmiku skończymy chyba odcinek, bo jest tylko taki wprowadzający do serii. Możecie pisać w komentarzach, jakiej gry. Yy, nie będę nagrywać gier Draft Simulator, to będzie na moim telefonie nowym, ale oczywiście na nowym telefonie najczęściej będzie This Dream League Soccer.
To zaraz sobie orzeł. I tam można dostać prezent. Jestem jeszcze kobietą. O, widzicie? Mam już tyle, mogę sobie zareklamuję, ale jestem bogaty. Dobra, chyba będziemy kończyć ten filmik. O, jeszcze tutaj sobie.
Join. It will not be. You'll see most of.
Tu już mamy. Dobra, to. O, tutaj ciekawe main team. O, możemy, będziemy mogli sobie później to. Ja będę przy, po odcinkach sobie oglądać. Tak wygląda nasza YouTube. <laughs> Mój, ja, to ja wyglądam, ale ja jestem chłopakiem oczywiście. To pa, już, już możemy kończyć ten filmik. I tuber, i